No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj zaczynamy podsumowanie poprzedniego roku. Ja uwielbiam robić podsumowania roku, jeżeli chodzi o rzeczy, o mm, takie doświadczenia kulturalne. Nie robię nigdy podsumowań, co mi się udało, co się nie udało, co muszę poprawić i tak dalej. No bo ja takie rzeczy kontroluję na co dzień, czyli jeżeli zrobię coś źle, to nie czekam do końca roku do podsumowań, tylko staram się na bieżąco jakoś mm, to analizować. Natomiast yy, jeżeli chodzi o rzeczy, to nie analizuję ich tak często, choć może Wam się to wydawać dziwne, ale rzeczywiście rzeczy analizuję tylko raz w miesiącu w Haulesie, no a potem pod koniec roku w takim właśnie filmie podsumowującym moją topkę zakupów. Powiem Wam, że to się sprawdza świetnie, ze względu na to, że w ciągu miesiąca jak coś kupię, to też jest fajnie zobaczyć co i jak, jak to wygląda, bo nawet w ciągu miesiąca można zapomnieć, ale potem po roku podsumowanie, ile się kupiło, co się kupiło, z czego się korzysta nadal, to jest też ciekawe, bo niektóre rzeczy się kupuje, ale potem yy, się nie sprawdzają, mogą się walać gdzieś w szafie, mogą się nie sprawdzić i tak dalej, więc sprawdzenie tego yy, jest po prostu dla mnie arcyciekawe, no bo ja się staram wprowadzać do domu rzeczy yy, tak rozsądnie, w małych ilościach, tylko tych, yy, tylko te, yy, których potrzebuję. I na przykład w tamtym roku yy, zauważyłam, że kupuję za dużo kosmetyków, że ja oczywiście je wykorzystuję, ale jednak mimo że dosyć sporo kosmetyków dostaję, to jeszcze bardzo dużo kosmetyków kupuję. Albo promocja, albo potem się wykorzysta, albo coś, albo coś. No i tak zauważyłam, że chyba ten mój konsumpcjonizm właśnie władowuje w te kosmetyki, no bo przecież i tak się wykorzysta, nie będzie po nich śladu. No i w tym roku postanowiłam właśnie z tym zawalczyć, zobaczyć, że może rzeczywiście nie potrzebuję kupować aż tylu kosmetyków, że po prostu nie potrzebuję kupować nic. No i rzeczywiście do Rossmanna chodziłam tylko i wyłącznie w momencie, kiedy coś mi się skończyło, nie kupowałam w zapasie, nie kupowałam nadmiaru, kupowałam tylko w momencie, kiedy rzeczywiście produkt się skończył, ja szłam po konkretną rzecz i wychodziłam tylko z tą rzeczą, nie chodziłam, nie spacerowałam po alejkach. Ja wcześniej też potrafiłam pójść do Rossmanna i wielokrotnie wyjść z pustymi rękoma, nie miałam z tym problemu, ale czasami właśnie miałam taki spacerek po całej, po całym sklepie, no i wtedy wychodziłam z siatką pełną rzeczy. Niby nie, a jednak patrząc w te podsumowania roczne wychodziło na to, że jednak tak, więc teraz jestem z siebie bardzo dumna, że rzeczywiście zauważyłam ten jakiś tam, może nie problem, no ale w momencie, kiedy chcę kupować mało, nie chcę zbierać niepotrzebnie, chcę robić zakupy świadomie, no to rzeczywiście zobaczyłam jakiś taki w tym problem, zawalczyłam z tym, zauważyłam, zlikwidowałam i jestem teraz naprawdę z siebie bardzo zadowolona. Ja na przykład uwielbiam chodzić do Rossmanna, jestem ciekawa, jak wy macie, bo yy, nienawidzę chodzić do Hebe. Ostatnio poszliśmy do Hebe w Gdyni, bo potrzebowaliśmy kupić żel pod prysznic i po prostu byłam yy, Taka, że chciałam jak najszybciej uciec. Ja się tam w ogóle nie odnajduję, a za to w Rossmannie każda, każdy dział, wiem jak, na czym polega, wiem, który jest po którym i tak dalej i naprawdę no lubię, ale <laughs> zrezygnowałam z tego i bardzo mi z tym dobrze. Mój portfel na pewno też mi podziękował, mimo że kiedyś, jeszcze w tamtym roku, kupowałam właśnie na promocji, że ojej, ten żel jest na promocji, to wezmę trzy, no bo i tak się zużyją. Promocje ni- praktycznie nigdy nie sprawiają, że oszczędzamy. Ja wychodzę z tego założenia. Zazwyczaj, jeżeli nawet czegoś już nie kupimy, bo coś mamy, to robimy to z takim o, ale nie jest przyjemnie. Już nie pamiętamy też o tych pieniądzach, które zaoszczędziliśmy trzy złote, tylko o tym, że o Jezu, muszę to wykorzystać, a mogłabym mieć coś, na co mam teraz ochotę. Myślę, że wiecie, co mam na myśli. I no jestem ciekawa, czy też macie tak, że lubicie chodzić po drogeriach i po której? Czy po Rossmannie, czy po, czy po Hebe? Czy macie jakiś taki swój y, ulubiony sklep, w którym te kosmetyki wyglądają jakoś tak najlepiej? <laughs> W tym roku y, kupiłam siedem rzeczy, z których jestem tak rzeczywiście bardzo, bardzo zadowolona, ale podliczyłam sobie, ile rzeczy kupiłam poza kosmetykami, y, które wprowadziłam do swojego domu i słuchajcie, około trzydziestu, więc to tak ponad dwie rzeczy w miesiącu. Mm, czy to dużo, czy to mało? Jeżeli myśleć sobie o tym, że około dwóch rzeczy w miesiącu, to może spoko, ale jeżeli myśleć o tym, że trzydzieści w ciągu roku i tak na przykład trzydzieści co roku, no to to jest sporo, myślę, że sporo. Chciałabym jakoś to może zredukować w następnym roku, ale też się w ogóle na to nie spinam, nie mam zamiaru teraz właśnie wchodzić w nowe zadania, że wow, wyzwanie, nic nie kupię yy, przez następne miesiące. Yy, ale właśnie tak sobie przeanalizowałam, co w tych trzydziestu rzeczach się znalazło i przede wszystkim z Piotrem yy, kupujemy rzeczy do domu. My po prostu uwielbiamy chodzić po sklepach, właśnie takich wnętrzarskich i jeszcze sobie tutaj dopracowywać te mieszkanie. No i w tym roku rzeczywiście już tak kilka razy usiedliśmy i myśleliśmy sobie, okej, teraz te mieszkanie jest już rzeczywiście tak dopieszczone na ostatni guzik. Wydaje mi się, że to nieprawda, <laughs> bo nawet jeszcze w grudniu coś kupiliśmy, no ale teraz też mi się wydaje, że już jest tak idealnie, pomijając kuchnię, którą chcielibyśmy wymienić, ale chcemy ją wymienić od początku, ale jeszcze nie możemy zdecydować się co i jak. Ja y, lubię to, że z Piotrem kupujemy rzeczy do domu, zawsze podejmujemy wspólnie te decyzje, kupujemy takie piękne, przemyślane rzeczy i one rzeczywiście, mimo że jest ich sporo, no to tak wypełniają tą przestrzeń. My lubimy być tacy otuleni komfortową przestrzenią, która jest właśnie wypełniona. Ja należę do osób, które teoretycznie mają mało rzeczy, ale z zewnątrz wygląda, że mam bardzo dużo, bo ja nic nie mam pochowane po szafkach. Tak naprawdę ja na co dzień y, używam wszystkich moich rzeczy. To jest takie szalone i zabawne, ale rzeczywiście uwielbiam korzystać z moich rzeczy i wszystkie wykorzystuję naraz. <laughs> To, co jest ciekawe, co zaobserwowałam w tych moich listach, nie wiem, może się mylę, może coś o czymś zapomniałam, ale wydaje mi się, że to jest legitne, że nie kupiłam ani jednego ubrania. W tamtym roku kupiłam dwa, z tego co pamiętam, z tego co sprawdzałam poprzedni film, a w tym roku nic. Oczywiście to nie oznacza, że nowych rzeczy nie mam, bo przychodziły mi rzeczy ze współpracy i to przychodziło ich całkiem sporo, ale jak możemy zauważyć na przykładzie kosmetyków, mimo że kosmetyków dostawałam full, to ja jeszcze, jeszcze, jeszcze sobie ich dobierałam, więc jestem rzeczywiście bardzo zadowolona, że mając tę świadomość, że coś tam z tych marek dostanę, już się nie skupiam na rzeczach, które mogłabym jeszcze dodatkowo kupić. I takie jeszcze, jak tak widziałam w tych moich listach dwunastu zakupów, to trochę rzeczy kupuję do kawy, bo na przykład spieniacz do mleka, jakąś filiżaneczkę, jakieś inne pierdołki, chociaż ich jest bardzo mało, no bo jednak w tych trzydziestu rzeczach to nie można tam nie wiadomo ile wyrzeźbić. Sporo rzeczy kupowałam takich plastycznych z Action, yy, naklejki, jeden zeszyt, właśnie na przykład yy, diamencikowy obraz i jakieś takie poszczególne rzeczy do takiego slow life, yy, gdzie można sobie coś poogarniać. Więc tak ogólnie rzeczywiście jestem zadowolona z tych trzydziestu rzeczy, które kupowałam, z tych kosmetyków, więc uważam ten rok za naprawdę udany. Co jest też ciekawe, bo w Haulesie jak co miesiąc pokazywałam mnóstwo rzeczy, które dostałam, wykorzystałam i kupiłam, to wydawało mi się, że tych rzeczy jest mnóstwo, ale ja na przykład jak wykorzystam osiem rzeczy, osiem kosmetyków po jakichś kilku miesiącach, to je też pokazuję w filmie i one też się wydają rzeczą, a one są już wykorzystane, więc rzeczywiście bardzo rozsądnie, bardzo fajnie, bardzo jestem z tego roku zadowolona. Mam nadzieję, że Wy również podzielicie się ze mną w komentarzach właśnie swoją relacją z rzeczami, z zakupami, z tym, czy robicie takie listy rzeczy, które kupujecie, czy tak to jakoś planujecie. Może macie ten system paragonowy, w którym zapisujecie wszystkie swoje wydatki. Jestem bardzo ciekawa waszych systemów, więc koniecznie dawajcie znać. A teraz już przechodzimy do super części tego filmu, czyli do siedmiu rzeczy, z których jestem bardzo, bardzo zadowolona, że je kupiłam i tak starałam się wybierać te rzeczy w taki sposób, żeby to nie była tylko rzecz. W ogóle tak też zauważam, że bardzo, bardzo rzadko kupuję teraz rzeczy, które są po prostu rzeczą, że ojej, spodobała mi się, albo jest jakimś duplikatem, no to już praktycznie nigdy, ale rzeczywiście kupuję rzeczy, które są po coś, które poprawiają mi komfort życia albo komfort wizualny mojego mieszkania, no i to jest naprawdę super. I jedną z pierwszych rzeczy, które kupiłam w tym roku, bo kupiłam w styczniu, to jest półdekadnik. Oczywiście półdekadnik, jeżeli oglądacie moje filmy, jest Wam dobrze znany.
To jest zeszyt na tysiąc osiemset dwadzieścia sześć dni. To jest taki dziennik, który jest podzielony na każdy dzień w roku na pięć lat i jest na górze pytanko i przez pięć lat na to samo pytanie można odpowiadać. Ja jestem na maksa podekscytowana ze względu na to, że od chyba szesnastego stycznia lecę już drugi rok właśnie z tym półdekadnikiem, więc jestem ciekawa moich odpowiedzi, tego jak to się wszystko będzie różnić. No i rzeczywiście teraz już zacznie się dziać. Choć oczywiście przez cały rok było bardzo ciekawie, no bo też yy, często były pytania, które pozwalały mi skonfrontować się sama z sobą, z jakimś pytaniem, którego nigdy sobie wcześniej nie zadałam. No naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. Na początku też tak zaznaczałam wszystkie odpowiedzi ołóweczkiem, bo jakoś tak się stresowałam. Ym, potem już zaczęłam długopisem, teraz już mam jakieś takie swoje systemy yy, i to jest naprawdę bardzo, bardzo yy, fajne. Bardzo się cieszę, że na taki półdekadnik się zdecydowałam. Mam go w Zakopanem i dopiero tam pierwszy raz spotkałam się właśnie z takim sposobem yy, prowadzenia yy, takiego dziennika z jakimś pytaniem. Teraz yy, widzę w internecie, że to jest dosyć częste. Sporo osób wypuszcza takie półdekadniki. Naprawdę warto nawet może samemu sobie zrobić, zadać sobie trzysta sześćdziesiąt pięć pytań i odpowiadać sobie na nie przez cały rok, a nawet przez kilka lat. Naprawdę bardzo lubię. Świetnie wydane pieniądze, w ogóle świetny papier, yy, przepiękna jest ta książeczka. Taka czarna, holo, hole, holo, holograficzna i bardzo mi zależało właśnie, żeby kupić z tą okładką. Teraz jest taki półdekadnik y, z liniami i już mi się nie podoba, a ten jeszcze był taki właśnie przepiękny. I lubię to, że jestem taka systematyczna w tym, że rzeczywiście codziennie odpowiadam, często też biorę go z sobą na jakieś wyjazdy. No, zastanawiam się, trochę mnie kusi, żeby właśnie jednego dnia sobie usiąść i jeszcze sobie tak wszystko przeczytać, jak ten rok wyglądał. A z drugiej strony nie chcę zapamiętać tych odpowiedzi, żeby się nimi nie sugerować na drugi rok, a z drugiej strony, czy to jest na ocenę? Oczywiście, że nie, więc wydaje mi się, że jednego dnia sobie siądę i sprawdzę, jak ten mój rok wyglądał, czy właśnie tak, jak go zapamiętałam. Jest tu trochę takich bezsensownych pytań, które uważam, że och, stracony jeden dzień, ze względu na to, że są pytania, po ile jest dzisiaj euro, ile kosztuje paliwo. Ja zawsze piszę wtedy, nie interesuje mnie to, nie, nie obchodzi mnie to. <laughs> I często są takie pytania, co dzisiaj nucisz, w co jesteś dzisiaj ubrana, Co dzisiaj jadłaś? Jak spędziłaś dzisiejszy czas, dzisiejszy dzień? I to są właśnie takie pytania, na które super jest odpowiadać mm, co roku, ale przeczytam Wam, nie wiem, z cztery takie pytania przypadkowe. Czy jest w Tobie coś, co byś chciała zmienić? No na przykład super pytanie, nie? Że przez pięć lat można sobie odpowiadać. Jakie są Twoje cele zawodowe w najbliższej i dalszej przyszłości? Też spoko. Kto Cię ostatnio pozytywnie zaskoczył, czym i dlaczego? Też spoko. Ile godzin dziennie pracujesz? Jaka jest Twoja ulubiona pościel? Do kogo chcesz się teraz przytulić? Ładna rzecz, którą dostrzegłaś, to... Jakie zwierzątko ostatnio głaskałaś? Jaki program teraz oglądasz? Jeśli miałabyś jeść do końca życia tylko jedną potrawę, to co by to było? No i na przykład z tą potrawą wydaje mi się, że przez pięć lat się nie zmienia. Że ja jestem pewna, że wpisałam tam gołąbki mojej babci, ale na razie nie będę sprawdzać. Na YouTubie czasami są takie fajne mm, filmy, w których właśnie osoby chyba za sprawą Billie Eilish odpowiadają co roku na te same pytania, które są takie podstawowe, ale właśnie które mogą się co roku zmieniać, więc polecam. Kolejna rzecz to, słuchajcie, wazon. Paczka chipsów, jest srebrny, przepiękny, yy, uwielbiamy go, kupiliśmy go jakoś w stycz- w lutym albo w marcu, yy, jest taki duży, pasuje na nasz czarny stół. I teraz jeszcze jest świąteczna aura, więc mam tutaj wsadzone y, od Mikołaja czerwone gałązki. Natomiast na co dzień mamy tutaj tylko i wyłącznie nasze druciane, czarne kwiaty i wygląda to znakomicie. I zapisałam tę rzecz dlatego, że jestem w niej zakochana, a po drugie dlatego, że nie mogliśmy do tego stołu ani do wcześniejszego stołu znaleźć czegoś takiego doskonałego i cały czas kupowaliśmy nowe wazony, nowe, nowe, bo szukaliśmy czegoś y, lepszego i cały czas się wydawało, że o, już to, już to, ale jednak nie. A teraz przez cały rok stał tylko ten i on się świetnie sprawdzał, mm, doskonale nam pasuje, jest taki dosyć spory, yy, szeroki właśnie przez to, że też się tak świeci, że jest taki dziwny, yy, niespotykany, że ma te yy, kwiatuszki, które Wam polecałam w prezentowniku dwa lata te, yy, rok temu. No to się sprawdza naprawdę doskonale i już teraz nie mamy właśnie potrzeby kupowania nowych. Wydaje mi się, że zazwyczaj jest tak, że jeżeli już znajdziemy odpowiednią rzecz, to my już potem nie potrzebujemy kupować więcej i myślę, że warto właśnie często poświęcić ten czas na rzeczy, mimo że to głupi temat i o Jezu, rzeczy i ciuchy, mam lepsze rzeczy do roboty, no to jednak jeżeli wciąż kupujemy i kupujemy, to może to oznaczać, że po prostu nie możemy znaleźć tego idealnego, a wystarczy poświęcić trochę czasu, znaleźć, zachwycać się i już potem nie myśleć o wazonach, nie myśleć o dekoracji stołu, bo to już po prostu jest. To jest mój przykład, możecie <laughs> mieć przykłady w innych obszarach swojego życia. Mam nadzieję, że nie co roku będę pokazywać ten przedmiot, <laughs> Ale są to nowe szklanki, które kupiliśmy w ilościach cztery sztuki. To są pięknie nakrapiane ręcznie szklaneczki, które kupiliśmy w T K Maxie. Są przepiękne, dodatkowo mają świetną, taką prostą formę. Są duże, mieści się tutaj dużo napoju, jakichś musów, innych rzeczy, są grube, co wiadomo, im cieńsze szkło, tym lepiej, ale może nie z Trojanowskim. <laughs> Im grubsze, tym u nas akurat mm, sprawdza się lepiej. Wytrzymały na pewno pół roku, więc jest dobrze. Jeżeli nie jesteście w temacie, to <laughs> mój mąż tłucze szkło, nasze wszystkie naczynia i zestawę jak ojebany. <laughs> Każda niezbita szklanka to dla mnie powód do szczęścia. Cztery się trzymają, cztery nam wystarczają, bo jeszcze mamy inne z pobitych kompletów. Bardzo lubię z nich pić, piję z nich często, więc jeżeli szukacie jakichś super szklanek, no to te z T K Maxa polecam serdecznie. One teraz są takie dosyć popularne właśnie z tymi nakrapieniami. Fajnie w nich wygląda napój, fajnie w nich wygląda jakieś chia. Nie są takie narzucające, a jednak są troszkę takie inne, mimo że bardzo, bardzo popularne. To jednak ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Kolejna rzecz to obraz z diamentów i powiem Wam, że to jest dla mnie dosyć takie zastanawiające, bo kupiłam ten obraz właśnie w taki, taki świąteczny motyw, bo uważam, że te diamenciki są dosyć tandetne, no a właśnie y, zimowe ozdoby, świąteczne ozdoby są dosyć y, właśnie <laughs> tandetne, takie kolorowe i śmieszne. Mimo wszystko ten obraz mi się bardzo podoba, ale umieściłam go tylko i wyłącznie dlatego, że ja po prostu byłam absolutnie zaskoczona, zdziwiona i zachwycona, jaki relaks mi to dało i w momencie, w którym potrzebowałam relaksu, potrzebowałam nieprzebodźcowania, nie zagłuszania swoich myśli, nie siedzenia na telefonie, nie oglądania podcastu, nie słuchania muzyki, jaki mi to dało odprężenie i fantastyczny czas. Siedziałam z tym bardzo długo, bo to też jest <laughs> bardzo ogromny obraz. Ja no bardzo duży kawał, myślę, że z, to nie wiem, taki, pewnie taki, yy, musiałam obciąć, yy, bo się nie mieścił do ramki, a jednak zrobienie takiego fragmentu to pewnie z dwa dni roboty, <laughs> więc ból serca był. Yy, no świetnie się przy tym bawiłam i mówię o tym, że to jest taki wątpliwy zakup ze względu na to, że ja staram się w życiu ograniczać plastik, a to jest rzecz no trochę jakby jednorazowa. Tutaj kupiłam akurat to w przemyślany sposób, czyli jako świąteczna ozdoba, na którą mam miejsce w swoim domu, ale z chęcią ułożyłabym jeszcze kolejne te obrazy właśnie w takim momencie szarości, jesieni, takiej pluchy, zimy, właśnie na przykład od stycznia do marca albo potem po lecie.
Tylko, że właśnie co z tym robić? Dodatkowo kupuję plastik, żeby nakleić go na plastik, żeby potem sobie wyrzucić jedną trzecią plastiku, no bo tych koralików jest o tyle więcej. No nie wiem, co z tym faktem zrobić. Też uważam, że jako ludzie nie jesteśmy idealni, więc jeżeli potrzebowałabym tego dla swojego takiego zdrowia psychicznego, dla swojego odprężenia i tak dalej, no to mogę to zrobić i mogę sobie to kupić i mogłabym to sobie nawet wyrzucić lub położyć na klatce, gdyby ktoś chciał sobie to wziąć. Ale na ten moment jeden mi wystarczy, jestem nim zachwycona i mam nadzieję, że na jesień znajdę w Action jakiś taki przepiękny jesienny obraz, albo nawet latem, żeby potem właśnie był przez lata ozdobą jesieni, no bo potem nie mam pojęcia, komu miałabym to rozdawać, ale słuchajcie, jeżeli dla Was nie jest problemem, że właśnie kupujecie plastik, który plastikiem kleicie na plastik, <laughs> no to takie odprężenie naprawdę Wam polecam, bo ja się przy tym bawiłam doskonale, ja się w ogóle przy tym nie, ma- nie męczyłam, mega się przy tym relaksowałam i nawet ciężko mi było od tego wstać. Ten, kto ogląda moje jesienne vlogi, ten wie, że po prostu zabawa była totalnie przednia, więc jeżeli się zastanawiałyście nad diamencikowymi obrazami, to totalnie polecam. Może w mniejszym formacie, choć słyszałam, że mniejsze są bardziej rozpikselizowane, ale nie wiem, ja miałam takie czterdzieści na sześćdziesiąt i to jest zdecydowanie za dużo na takie po prostu wieczorne posiedzenia, a nie taką misję do spełnienia. <laughs> Teraz rzecz, która totalnie zmieniła mój komfort życia, czyli spinki. Teraz też mam dwie na sobie. One nie zawsze się u mnie sprawdzają. Czasami wyglądam w nich brzydko, czasami nie wiem, jak je spiąć. Dzisiaj spięłam je bardzo dobrze i słuchajcie, mam dwie takie, że tutaj nie ma tej dziurki, dwie właśnie takie i dwie takie piękne z kwiatuszkiem. I totalnie takie dwie by mi wystarczyły, bo one są i na co dzień, i od święta, ale cztery były w zestawie, w sensie dwie pary, ale właśnie spodobały mi się jeszcze te kwiaty i uznałam, że one będą doskonałe właśnie na takie większe święta. Jakieś urodziny, Wigilia, Wielkanoc, Sylwester czy jakieś wesele. I ja miałam je na sobie tylko właśnie na jakichś uroczystościach, na jakichś wyjściach, a miałam je na sobie już, myślę, z dziesięć razy, a kupiłam je w listopadzie. Ja mam dużą rodzinę, mam dużo właśnie takich uroczystości, każdy z nas obchodzi też urodziny, więc rzeczywiście było kiedy je nosić, bardzo jestem z tego zadowolona. One są bardzo solidne, te są też duże, one są lekkie, trzymają mi świetnie włosy, też z przodu wyglądają tak lekko, a z tyłu na przykład te wyglądają naprawdę tak potężnie, Tak elegancko, jestem bardzo, bardzo zadowolona. No i cieszę się też, że w końcu znalazłam jakiś taki, jakiś sposób na te moje włosy, bo naprawdę było już ciężko. Niby są długie i dzięki temu są łatwiejsze w obyciu, a jednak y, tutaj te pasy, y, pasma włosów miałam takie y, dosyć proste, takie jakieś żadne, a teraz cyk, cyk spinam i wyglądam moim zdaniem naprawdę tak wyględnie. Teraz dwie rzeczy, których nie widać, ale które sprawdzają się świetnie. Pierwsza z nich to mikrofon. Piotr ostatnio kupił mi nowy mikrofon ze względu na to, że ten poprzedni dosyć sprzężał, nie wiedzieliśmy z jakiego powodu. Ten natomiast jest doskonały, jeżeli chodzi o dźwięk, no to jest złoto. Natomiast mi przede wszystkim tak na co dzień komfortowo jest z nim ze względu na to, że jest taki króciutki, on jest taki leciutki. Ja mogę teraz tym, tym aparatem żonglować. Tutaj gdzieś pod pachę, tutaj gdzieś, tu do kieszeni, tu do, do torebki. Szybko gdzieś wsadzić, przemieścić, yy, zmienić wizjer, coś tam, tu, tu. Yy, więc rzeczywiście tak do pracy sprawdza mi się naprawdę doskonale. Mam nadzieję, że też nie, nie słyszycie już tego sprzężenia yy, i jesteście bardziej zadowolone z jakości dźwięku yy, właśnie moich filmów. Więc to jest taki prezent dla mnie i dla Was. <laughs> I ostatnia rzecz, jaką kupiłam w tym roku, to jest zakup, myślę, wielu lat, w sensie top zakup wielu lat, czyli rozkładana wanna. Słuchajcie, jak opowiadaliśmy o tym na naszej wigilii rodzinnej, to wszyscy po prostu nie mogli w to uwierzyć, już kilka osób zaplanowało ją kupić, no bo to jest rzeczywiście po prostu jakaś doskonałość. Korzystaliśmy z niej już kilka razy przez ten grudzień i powiem Wam, jest wąska, jest yy, głęboka, jest po prostu doskonała. Ja się w niej czuję świetnie, bo na przykład kilka razy byłam w wannach, nie wiem, u mojego brata, u mojej siostry, w jakichś hotelach i tak siedziałam i mówię, Boże, jak niewygodnie, ani na telefonie, gdzie ja na, na telefonie w wannie nie siedzę, yy, ani z książką, ani tak położyć, ani się, nie wiem, jakoś tak, żeby było wygodnie, jakoś jak dziwnie. Ta wanna nie ma żadnego z tych minusów. Ona jest idealna na taką szerokość barków i ja tak mogę trzymać ramiona, łokcie i czytać sobie książkę, no jest po prostu bajecznie. Jest super wygodna, bardzo łatwo się ją rozkłada, składa. Będę też w styczniu nagrywać taki film, recenzję, styczeń albo może luty, w którym opowiem Wam o tym wszystkim, bo ja jestem zachwycona, dużo jest też pytań o nią, ale po prostu zakup życia. Uwielbiam. I tym miłym akcentem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, dawajcie znać, jakie miałyście ulubione zakupy tego roku, a ja tymczasem uciekam. Pa!